W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku James Scott, australijski student medycyny, wyruszył na wyprawę trekkingową w nepalskie Himalaje podczas przerwy świątecznej. To, co zaczęło się jako swobodna wycieczka, przekształciło się w walkę o przetrwanie, która uwięziła go na czterdzieści trzy dni w jednym z najsurowszych środowisk na Ziemi. James i jego siostra planowali razem zwiedzić Nepal, ale kiedy jego siostra miała opóźnienie, James zdecydował się sam wybrać na trekking. Wyruszył z Katmandu z zamiarem spotkania się z nią później, kierując się w stronę regionu Langtang. W drodze powrotnej James zdecydował się na objazd przez region Helambu, obszar znany z pięknych krajobrazów i odludnych szlaków. Jednak ta decyzja zaprowadziła go w niebezpieczny i dezorientujący labirynt ścieżek, który nawet doświadczeni wędrowcy uważali za trudny. Podczas wędrówki James zgubił drogę w górach i wkrótce całkowicie stracił orientację w terenie. Szlaki były słabo oznakowane i beznadziejnie zgubił się w głębokiej, odludnej dolinie. Co gorsza, pogoda się pogorszyła, a burze śnieżne i mroźne temperatury sprawiły, że Jamesowi prawie niemożliwe było odnalezienie drogi wyjścia. Bez mapy, przewodnika i możliwości komunikowania się ze światem zewnętrznym, został sam sobie, zdany na łaskę żywiołów. James miał ze sobą minimalne zapasy, kilka batonów i butelkę wody. W miarę upływu dni był zmuszony polegać na swoim sprycie i tym, co udało mu się znaleźć w dziczy. Topił śnieg, by zdobyć wodę, szukał mchu i jadł wszystko, co udało mu się znaleźć, w tym liście i owady. Ale jedzenia było niewiarygodnie mało i szybko tracił na wadze, z każdym dniem stając się coraz słabszym. Z upływem czasu sytuacja Jamesa stawała się coraz bardziej rozpaczliwa. Walczył z intensywnym zimnem, głodem i izolacją. Każdy dzień był walką o przetrwanie i nieustannie walczył z przytłaczającą potrzebą poddania się. Aby zająć swój umysł i zachować pozory rutyny, prowadził dziennik, zapisując zmagania każdego dnia i przypominając sobie o rodzinie, która czekała na niego w domu. Ta mentalna dyscyplina odegrała kluczową rolę w utrzymaniu jego nadziei. Kiedy dni zamieniły się w tygodnie, rodzina Jamesa, która czekała na jego powrót, wszczęła alarm, gdy się nie pojawił. Rozpoczęto poszukiwania, ale rozległy i zdradziecki teren Himalajów niezwykle utrudniał te wysiłki. Helikoptery i ekipy poszukiwawcze przeczesywały region, ale po tygodniach bezowocnych poszukiwań nadzieje na odnalezienie Jamesa żywego zaczęły gasnąć. Cudownie, po czterdziestu trzech dniach od zaginięcia i na krawędzi śmierci głodowej, James został zauważony przez helikopter poszukiwawczy. Słaby, wychudzony i ledwo trzymający się na nogach, został zabrany z gór i przetransportowany w bezpieczne miejsce. Schudł ponad trzydzieści kilogramów i cierpiał na poważne odmroziny i niedożywienie, ale wbrew wszystkiemu przeżył.